Dziękuję. Panie Marszałku, ja do pana ministra chciałbym skierować następujące pytania, bo tutaj się odwołujemy do różnych przypadków w tym postępowaniu elektronicznym, upominawczym. Natomiast ja mam takie pytanie, bo to jest, ten projekt ustawy jest jakby odpowiedzią na pewne, nazwijmy to, fakty, które się pojawiły w przestrzeni publicznej. Natomiast mam do pana ministra takie pytanie, czy państwo w jakiś sposób określiliście skalę, ile takich sytuacji problematycznych wystąpiło w tym okresie, w którym te postępowanie się pojawiło, czy jest jakiś rząd wielkości, czy to były incydentalne przypadki, czy już miały skalę, no powiedziałbym, dużo większą. I czy to one dotyczyły li tylko postępowania tego, powiedzmy, specjalnego, elektronicznego, czy również zdarzały się takie sytuacje znane panu, czy tam z rozeznania ministerstwa w zwykłych postępowaniach, że egzekucję kierowano, powiedzmy, no, do osób, które w zasadzie nie były dłużnikami, a następowała jakaś zbieżność imion, nazwisk lub odznaczeń innego rodzaju. To jest moje pierwsze pytanie. Drugie to wiąże się z tym, że tutaj w zasadzie impulsem do tych postępowań i w ogóle do tej interwencji ustawodawczej jest kwestia związana z nieprawidłowościami doręczeń lub z tymi zastępczymi doręczaniami i tak dalej. Zgodnie z przepisami w 2016 roku obowiązek meldunkowy zniknie z naszego kraju, chyba że będzie jeszcze, co nierzadko się zdarzało, jakieś wydłużenie tego terminu. I w związku z tym mam do pana ministra pytanie, czy będzie według oceny ministerstwa zachodzić jakaś konieczność zmiany przepisów kodeksu postępowania w związku z tą nową okolicznością. Wprawdzie tutaj się używa, pojawia się nowy jakby termin oprócz miejsca zamieszkania, adresy i tak dalej, i tak dalej. Ale czy będzie jakaś konieczność? I teraz jeszcze wiążące się z tą ustawą pytanie, a mianowicie tutaj wprowadzamy nowe jakieś mechanizmy do postępowania egzekucyjnego, tutaj zaświadczenia będą honorowane i tak dalej. Czy to jest efekt tego, że państwo macie taką ocenę, że w tej chwili dłużnicy w postępowaniu egzekucyjnym w pewnych momentach mają bardzo, powiedziałbym, słabą ochronę? Niezależnie od tego, ja się sam spotykałem z sytuacjami takimi, że ktoś chciał, dłużnik chciał na przykład swoje świadczenie dobrowolnie realizować wierzycielowi. Chodzi tu o postępowanie alimentacyjne. Wierzyciel, być może i ze względów różnych emocjonalnych, od otrzymania tego świadczenia się uchylał, a jednocześnie uruchamiał komornika i przyznam, byłem zaskoczony, w jaki sposób do tego problemu, że dłużnik Chcąc uniknąć kosztów egzekucyjnych i różnych perturbacji, uruchamiania tam zakładów pracy i tak dalej, i tak dalej, chciał to dobrowolnie świadczenie spełnić, ale niestety wierzyciel wykazywał złą wolę, uruchamiał komornika i przyznam, byłem zaskoczony, że zejście z tego postępowania egzekucyjnego komorniczego nie uzyskuje nawet w takich sytuacjach możliwości wsparcia ze strony sądu, no, bo sądy uznawały, że klauzula wykonalności tytułu egzekucyjnego była wydana zasadnie, no bo zasadnie wyrok był prawomocny, wierzyciel zwrócił się, to jest czysty, przyznam, że byłem zaskoczony tym czystym formalizmem i powiedzmy no taką bezdusznością działania aparatu sądowego w takich sytuacjach, a pewnie takich sytuacji można by było przytoczyć wiele. I w związku z tym mam pytanie, czy wprowadzacie tu Państwo taką nową instytucję, te zaświadczenia i tak dalej, czy również ze strony ministerstwa, nie, już kończę, nie widzicie Państwo jakby konieczności przeanalizowania w tej chwili przepisów egzekucyjnych, bo biorąc pod uwagę te przepisy i plus do tego powiedziałbym praktykę wykonywania przez komorników swego zawodu, gdzie jakby dominuje ten czynnik, żeby no, uzyskać jak najwięcej pieniędzy z tego postępowania, no dochodzi do różnych niezamierzonych paradoksów, które niestety w prawie egzekucyjnym jakby no, dają możliwości, żeby tak realizować no, ten bardzo istotny element wymiaru sprawiedliwości, jaką jest egzekucja no, prawomocnych wyroków. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Pan senator Paszkowski jak tradycyjnie pyta długo, no ale i merytorycznie, także tutaj się wzbraniałem przed interwencją. Zatem, panie ministrze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Otóż jeśli chodzi o kwestię dotyczącą tożsamości pozwanego w toku postępowania cywilnego, to nie ma aż tak dużo takich przypadków w zwykłym postępowaniu cywilnym, ponieważ w sytuacji, kiedy dochodzi do rozprawy sądowej i strony stoją jakby twarzą w twarz, to rzeczywiście ta weryfikacja następuje niejako w sposób naturalny w toku rozprawy. Problem zachodzi wówczas, kiedy do rozprawy nie dochodzi, czyli kiedy pozwany nie stawia się na rozprawę, mimo że był prawidłowo wezwany i wtedy sąd może wydać wyrok zaoczny i wtedy już możemy mieć problem z weryfikacją rzeczywiście tożsamości pozwanego, jak również w ramach postępowania sądowego tego zwykłego, w którym dochodzi do wydania nakazu zapłaty w postępowaniu nakazowym, upominawczym czy europejskiego nakazu zapłaty, bo sąd wtedy orzeka na posiedzeniu niejawnym. I pierwszym pismem, które Pierwszym kontaktem pozwanego z sądem jest doręczenie mu odpisu nakazu zapłaty wraz z odpisem pozwu. Więc to jest jakby pierwszy dopiero, ale już jest wtedy tytuł egzekucyjny, a co za tym idzie, niestety wcześniej trzeba dokonać weryfikacji tożsamości pozwanego. Najwięcej przypadków przez nas odnotowanych zdarzyło się oczywiście w elektronicznym postępowaniu upominawczym. Najwięcej tych przypadków dotyczy tych wierzytelności, które są stare, czyli tych ponad dziesięcioletnich. Tam rzeczywiście głównie powodowie masowi mieli problem związany z identyfikacją pozwanych w ramach uzyskiwanych pakietów wierzytelności. Z tego punktu widzenia największa jakby skala tutaj tego zjawiska jest w elektronicznym postępowaniu upominawczym, może także i dlatego, że postępowanie to stworzyło tańszy, prostszy sposób dochodzenia tych roszczeń, które do tej pory nie były dochodzone w ramach zwykłego postępowania sądowego, nawet upominawczego czy nakazowego, ze względu jednak na większe koszty dochodzenia tychże roszczeń. Nie zapominajmy, że roszczenia w elektronicznym postępowaniu upominawczym mogą być dochodzone czasami bardzo małe, więc w zwykłym toku postępowania po prostu najczęściej nie były realizowane. Jeśli chodzi o kwestię doręczenia korespondencji sądowej, to faktycznie od 1 stycznia 2016 roku ma być zniesiony obowiązek meldunkowy, czyli w bazie PESEL nie będzie już odnotowany adres zameldowania osób fizycznych. Stwarza to kompletnie inną sytuację dla wymiaru sprawiedliwości szeroko rozumianego, czyli nie tylko dla sądów, także dla prokuratury, dla policji, innych organów, ale przede wszystkim stwarza olbrzymie zagrożenie dla powodów w postępowaniu cywilnym, czyli dla tych, którzy chcą dochodzić swoich praw podmiotowych, bo oni przede wszystkim muszą wskazać sądowi adres, na który można doręczyć korespondencję pozwanemu. Stąd też Ministerstwo Sprawiedliwości prowadzi intensywne prace zmierzające do wypracowania innego sposobu doręczania korespondencji w toku postępowania cywilnego, ale również i karnego. Poprosiliśmy tutaj o wsparcie również Komisję Kodyfikacyjną Prawa Cywilnego. Niedługo zwrócimy się także do Komisji Kodyfikacyjnej Prawa Karnego, żeby przygotować propozycję innego rozwiązania, które mogłoby zrealizować zarówno cele sądów, prokuratury oraz innych organów, ale przede wszystkim stron w postępowaniu głównie cywilnym, bo pamiętajmy, że postępowanie cywilne jest postępowaniem prywatnym. Tutaj nie ma po stronie powoda prokuratora, no czasami jest, ale to jest wyjątek, tylko jest powód, osoba fizyczna, osoba prawna, który realizuje swoje prywatne roszczenie w stosunku do innej osoby. I musimy tej osobie zapewnić prawo dochodzenia tego roszczenia poprzez umożliwienie wskazania adresu pozwanego, bo inaczej nie da się po prostu tego pozwanego pozwać, a później wyegzekwować roszczenia. Są różne koncepcje. Jest na przykład koncepcja wykorzystania bazy prowadzonej przez naczelników urzędów skarbowych, z tym, że baza ta została stworzona wyłącznie na potrzeby podatkowe. I teraz pytanie, czy możemy jakby udostępnić tę bazę również w obrocie powszechnym innym osobom w celu pozyskania tego rodzaju informacji. Jest też inna propozycja, aby stworzyć jednak w bazie PESEL obowiązek wskazywania adresu do korespondencji, czyli już nie adresu zameldowania, ale ze wskazaniem pewnego rygoru niepodania tego adresu, bądź też niepodania zmiany tego adresu, prawda? Czyli że będziemy doręczać na aktualny adres wskazany w bazie PESEL do korespondencji. W Krajowym Rejestrze Sądowym mamy taki system, z tym, że oczywiście dotyczy to spółek, prawda? Więc podmiotów profesjonalnych, przedsiębiorców. No, trzeba się zastanowić, czy jesteśmy w stanie również tego rodzaju obowiązek nałożyć na osoby fizyczne. Bardzo poważny problem, który rzeczywiście jest jednym z teraz istotniejszych problemów związanych z postępowaniem cywilnym. A jeśli chodzi o zmiany dotyczące postępowania egzekucyjnego, to chciałem powiedzieć, że te zmiany dokonywane są ustawicznie, nawet jest pewna krytyka zarówno praktyków, jak i naukowców, którzy zajmują się postępowaniem cywilnym, że te zmiany dotyczące egzekucji sądowej dokonywane są tak często, ale one rzeczywiście mają na celu najczęściej usprawnić postępowanie egzekucyjne, czyli przyspieszyć jeszcze to postępowanie, ale także zawsze mają na celu chronić interesy dłużnika, ponieważ w postępowaniu egzekucyjnym, który jest postępowaniem wykonawczym, należy także zawsze rozważać interesy wierzyciela i dłużnika. Te nowe uprawnienia, takie jak te nowe regulacje dotyczące zaświadczeń wydawanych przez sąd rozpoznający sprawy, a dotyczące jedynie tego, czy doręczenie w danej sprawie nastąpiło, mówiąc w skrócie, per aviso, czyli w sposób zastępczy, no, musi być jednak uzyskane, ponieważ inaczej komornik nie mógłby dokonać oceny, czy zachodzi podstawa do zawieszenia postępowania egzekucyjnego. I tutaj chodzi właśnie o to, żeby chronić interesy z kolei wierzyciela, żeby zbyt pochopnie komornik nie zawieszał postępowania egzekucyjnego, unicestwiając na jakiś czas egzekucję prowadzoną przez komornika. Jeśli chodzi o ten ostatni przykład dotyczący alimentów, to powiem szczerze, że jest to mi też problem znany z mojej praktyki sędziowskiej. Bardzo często, zwłaszcza w stosunku do tych wierzytelności alimentacyjnych, wierzyciele alimentacyjni nie chcą dobrowolnie przyjmować świadczeń alimentacyjnych, mimo że dłużnik alimentacyjny ofiaruje takie dobrowolne spełnienie świadczenia, tylko kierują wniosek do komornika, co niestety zwiększa także koszty dochodzenia tego roszczenia dla dłużnika.
Sposobem oczywiście na to, to oczywiście nie jest miejsce, żeby doradzać, jest złożenie wniosku do depozytu sądowego, bo jeżeli wierzyciel odmawia przyjęcia świadczenia, to wierzyciel może złożyć wniosek o złożenie świadczenia do depozytu sądowego i w ten sposób spełnia świadczenia i po kilku takich próbach prawdopodobnie doszłoby między stronami do jakiegoś porozumienia co do spełnienia świadczenia dobrowolnie. Aczkolwiek problem faktycznie jest, bo w sytuacji, kiedy rzeczywiście jest wniosek o wszczęcie egzekucji, prawda, na podstawie tytułu egzekucyjnego zaopatrzonego w klauzulę, to tak naprawdę komornik nie ma innego wyjścia, tylko musi prowadzić tą egzekucję, ponieważ jest zobowiązany zgodnie z prawem egzekucyjnym do realizacji tegoż wniosku. Dziękuję bardzo.